Redakcja arhn kropka E U wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn dot E U.
Poruczniku, mam wszystkie chipy i fazer. Jestem gotów na ostatnią, ostatnią ekipę gry.
Lider. Blok ekipy.
<laughs>
No elo.
Słyszałem, że awans dostałeś.
No kurde, na porucznika.
Pokaż swój awans.
Dwa, dwie złote pipki.
Pipki. Tak, słyszałem, że taka jest poprawna nomenklatura. Pro...
Dokładnie tak.
Dlatego tak rzadko to robisz.
Tak.
Hmm, tak myślałem.
Najlepsze są awanse bez podwyżek.
Wiadomo.
Tanio.
Okej, kebab.
Mhm.
Co pan robi? Proszę to zostawić, panie komandorze.
Szykujemy w sumie główne miejsce akcji. Planszówkę trzeba będzie rozłożyć. Ja musiał wyjaśnić zasady w ogóle.
Family game.
Star Trek Family Game.
Yeah. Jeju, Archon, kto ci taką fajną grę znalazł?
Redaktor Kebab.
Tak, to byłem ja.
Tak.
Dajcie mi alkohol.
E, krzesełka nam będą potrzebne. Na czym chcecie siedzieć? Bo mamy barowe, mamy dwa zwykłe.
Mamy krzesełko wystarczająco?
Tak.
Miałem przynieść te kuchenne takie stołki po prostu.
A, te stołki nasze, aha.
Ale zapomniałem.
No, ewentualnie, żeby to wszystko wyglądało lepiej, możemy po prostu stać. Myślę, że
Możemy
Tak?
przeżyjemy.
stać.
Ja przeżyję.
Przeżyjemy stanie?
Tak, no już ile.
Jak przeżyjemy stanie?
Myślę, że stanie będzie lepsze. Czyli po prostu tylko podniesiemy to trochę wyżej, tak?
Może być wyżej, może być trochę niżej, może zostać tak.
Bzz, bzz.
Dla mnie na wysokości jest w porządku.
Ale nie jest podłączone.
Jest.
Kabel trzeba tylko puścić.
Nie jest podłączone.
Czy nie jest? Aha, jest V H S i telewizor.
Hmm. Graham, jak uważasz?
Się podłączy. Wyżej, niżej, gram.
Żeby stać?
Nie wiem, czy to, czy to będzie wygodne.
Wygodne, niewygodne.
To bym stąd zabrał.
Wiecie, że będzie
Skąd, skąd oni będą wchodzić?
z boku. Albo jak ci będzie wygodnie, nie robi,
Jak się rusza.
Weź do tej wysokości, tak żeby było.
nie robi, nie robi żadnej różnicy scenariuszowej.
Poruszaj nim.
Co?
Tak, żeby ci było w kadrze.
Ruszaj. Pobzykaj nim góra dół, żeby było na kamerze ładnie. Wow, jak jeździ stół.
Czyli
Ci migocze jak pojebany.
No strasznie.
co?
Telewizor. I odbija się od planszy.
No bo jest pięćdziesiąt herców. Nie, a tu nagrywamy w sześćdziesiąt. Możesz przestawić go
Nie, ja bym to zostawił, to ma swój własny urok. Może, fakty- może, może kwestia tego zakładania ramion na siebie nie jest najlepsza. Może faktycznie musicie zrobić tak, nie?
lepiej. Znaczy,
Ten taki...
Dobra, może tak.
mam wrażenie, że ogólnie widać nasze mikrofony, jak tak robimy.
Mm, ja ich... Ja je słyszę, jak się ocierają ubrania, ale ich nie widzę. Chyba że u Cusacka, u Cusacka, wiesz, klips może wystawać trochę, w, znaczy być widoczny, nie tyle wystawać, co być widoczny.
Ale teraz, teraz... O!
Hmm. Teraz jesteście dużo niżej niż poprzednio, ale to jest akurat okej, jesteście w centrum kadru.
Mów kiedy.
Ja już nagrywam.
Okej. Dobrze, panowie. Jaki jest plan?
Możemy użyć naszych Ech.
To jest proste. Korzystasz z tricorderów, żeby zhakować systemy i przejąć kontrolę nad statkiem, ale potrzebujesz chipów izoliniowych.
Ja rozumiem. No.
I będziesz potrzebował też...
<laughs> To jest proste.
Dobra.
Dobra, tak, jedziemy.
Action!
Dobrze, panowie, jakieś pomysły?
Możemy użyć...
<laughs> Okej.
O.
Spotkajmy się.
Take two!
Uwaga. Dobrze, panowie, jakieś pomysły?
Możemy skorzystać z naszych...
No to teraz twoja wina!
You started laughing before I even...
You are destroying everything!
Ja mogę, jestem naczelny.
Ja zaczynam, ja zaczynam Klingenowi kibicować generalnie.
Jesteś bezczelny. Dobrze, ja się nauczę mojej kwestii chyba najlepiej na świecie.
Czekaj. Czekaj, ja, ja będę was...
Jeszcze ani razu nie powiedziałeś dzień dobry.
Bo ponieważ wy się ruszacie cały
Tak,
Powiedziałem już dwa
czas.
tak, no tak.
razy. <clears throat> Już?
Ja, to ja jestem gotów, tylko że...
Leci?
No, ale... Ale... Kurwa, bo ty się ciągle ruszasz i potrzebuję trochę zielonej przestrzeni nad twoimi włosami, prawda?
Który?
Żeby ten green screen potem zrobić jak należy.
Nie.
To nie wiem, no być niżej, wyżej.
Okej. Nie, nie, to kebab, kebab zmienia pozycję, ty jesteś w dobrej pozycji.
Ja?
Kebab ciągle się rusza, jak się chichra i... Dobra. Czekaj.
Ała.
Go.
Dobrze, panowie, jakieś pomysły?
Możemy skorzystać z naszych tricorderów, by stopniowo... Oh, fuck. Teraz ja.
No.
Dobra.
Record.
Kurwa, spok!
Refocus. Dźwięk się nagrywa tym razem dla odmiany.
Tak?
Dobrze.
Lecimy?
Raz, raz, jest okej.
Jest, tak? Słyszysz nas?
Alarm wysiadł, ale chuj z nim.
Co wysiadło?
Trzy, nie, działa, działa.
O.
To znaczy tak raz działa, raz nie.
O.
Dobrze. Trzy, dwa, jeden.
Komputer? Aktywuj program Archon Gamma. To w sumie tyle. Bliżej, dalej.
Czekaj, bo ucięło ci czubek głowy znowu.
To stanąłem dalej.
Stanąłeś dalej od... Stanąłeś dalej.
Boję się po prostu, boję się, żebym nie ugryzł.
Zobaczę, jak, jak, czy zobaczę, czy mogę jeszcze podnieść.
Ja nagram z kilka, kilka take'ów po prostu. I zależałoby mi, żeby ten... Komputer? Uruchom program Archon Gamma. Możesz mi mówić, czy jest.
Wszedłeś tak zamaszyście, że zaczął się green screen ruszać od, od wiatru.
Okej.
Nie wiem, może op, jakbyś go opuścił odrobinę mocniej, żeby oparł się o ziemię? Nie wiem, czy to cokolwiek.
No nie, bo on się będzie zawijał.
A, okej.
Musiałbym go tak mocno wywinąć, a wtedy się rozleje.
Czaję. Mhm. Musisz sobie czymś go dociążać po prostu w rogach i tyle.
Wtedy będzie cały. Spokojnie. No ja mam... Mamy tu dociążania.
Żeby jak tak wchodzisz energicznie, to, to tak jak powinien.
Energicznie. Przedstawiam wam rozwiązanie naszego problemu.
Co?
Przygotowałem symulację, która pozwoli nam rozważyć wszystkie możliwe scenariusze w formie prostej ziemskiej zabawy nazywanej grą planszową.
Fascynujące.
To jest całe ujęcie.
W scenariuszu było chyba prymitywne i co?
Jeszcze. Co za różnica.
To jest jednak dość istotne.
Jak, jak Star Trek, no one cares.
Dobra, to jeszcze raz możemy zrobić to.
To ty pisałeś ten pierdolony scenariusz.
Myślisz, że czytałem w ogóle ten scenariusz po tym, jak go napisałem?
Nie czyta nawet moich.
Nikt nie czyta.
Nie, nie, czytam wszystkie twoje.
<laughs> Kurwa.
<laughs>
Przestań szeleścić.
Nie ostatnio. Tak, tak, poprawiałem.
Przedstawiam wam rozwiązanie naszego problemu.
Co?
Przygotowałem prostą symulację. Widzisz, teraz mnie rozjebałeś. Przecież nie pamiętam już, co tam było.
E, strasznie ci kabel widać z tyłu, jak się obracasz do kamery, jak idziesz.
Tak?
Nie zwróciłem uwagi, patrzyłem na wszystko.
Nie wiem, no ja widziałem.
Dobra.
Oczywiście, że widać te rzeczy, no ale... <laughs>
Widać. <clears throat> Słychać mnie? Raz, dwa, raz, dwa.
Mhm.
Słychać mnie?
Nie.
Raz, dwa, raz, dwa.
Słychać mnie? Raz, dwa, raz, dwa.
Tak, kur...
Kawok wypuścił trujący gaz. Poruczniku Kebab, proszę natychmiastowo udać się na jedną kolejkę do ambulatorium.
Przepraszam. Jestem! Doszedłem!
Do trzech razy sztuka, jak to mówią.
Starczy? Jeszcze?
Łe.